Siema, z tej strony Shaleigh i zapraszam was na grę Wolves. Kontrol. Pauza, sprint, interakcja, mapa. Dobra. Ładne czerwone oczka. Lej. Jesteśmy reporterem, bla bla bla, jedziemy na Lakeside Forest, bla bla bla. Odgadywać jakieś zagadki, bla bla bla. Dobra. O!
Oj.
No tak, ja akurat w...
W kartonach jak Hanka.
Tak, yy, Kożuchowska, zginęliśmy w kartonach. Find some fuel. Dobra. Karnister. Znać nie możemy. Znaleźć trochę benzyny. No dobra. Fajne ślady krwi. Ciemny las, wujowy las. Zaraz coś wystraszy nas. Yy, kamień.
Podobało ci się.
Mhm. Kamień. Jakiś pan złotowiec. Leży półprzytomny. Lampa. Mhm. Mamy podobną mapę. Fuel landing zone generator. Nie no, zajebiście, tylko żebym ja jeszcze wiedział, gdzie ja na tej mapie jestem. Eee. Yo, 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 yo. Coś nas nawołuje. Mamy iść w tą stronę. No to idziemy. Eee. No dobra. Eee, cisza, spokój, to mi się podoba. Nie ma nic przyjemniejszego w takich grach. Idziemy prosto, nic nas nie goni, nic nas nie straszy. Żadnych pokrak. Hm? Czy to?
Dziwna rzecz.
Kurwa. Co to było?
Wilk.
O kurwa, coś tu biegnie. Uciekaj, uciekaj.
Mm.
Uciekaj!
Nie ma siły.
Kurwa, co to jest? Co to było?
Dobre to było.
Jakiś niedojebany wilk.
Może na lewo robione.
<laughs> Na lewo go zrobili.
Jak można Na prawo zrobić.
O, nie wiem, może go zrobili przez automat na żetony, na twarz już im zabrakło.
Na oczy chyba.
Ech, dobra. Widzę, że będziemy się dobrze śmiać z tej, z tej gry. A new object, find some fuel. Dobra. Nie wiem, jak można na prawo zrobić. A te oczki to może po zażyciu trochę zbyt dużej ilości jakichś proszków. No dobra. Żarty żartami. Żarty żartami, bądźmy trochę poważni. Drzewa się obracają same. Po wuju taki interes, nawet nie wiem, gdzie mam iść. Mapa mi nawet pozycji nie powie. Hmm. No jesteśmy w tym samym miejscu. A! To jest landing zone! To musimy iść w ogóle w drugą, w drugą stronę. Czyli zapierdzielaliśmy na darmo.
Zaraz wilk przyjdzie.
Teraz przyjdzie wielki zły wilk. Albo pseudowilk.
Mm.
Aha.
Chore.
Drzewa się same poruszają. Może nawołują wilka. Tu jest, tu jest.
Chore.
Nosił wilk razy kilka, ponieśli wilka. Dobrze, tam jest punkt ucieczki. Landing zone. Fuel, fuel, fuel i generator. Czyli musimy udać się po benzynę. To gdzie ta cholerna benzyna jest? Hmm. Death. To mnie nie pociesza, że tam jest gdzieś śmierć.
Rzeczka.
Hmm? A, nasz samochód, no tak. Przewrócony.
To jest nasz samochód.
W końcu w kartonach zginęliśmy. Jezu. No i co? Nie odwracaj się, nie odwracaj się.
Tylko szkoda nas zwo... Nie odwrócę się.
Ups. Co to? Koniec mapy.
I to uwielbiam.
Koniec mapy?
Koniec mapy.
No i koniec. Chore to jest.
Poszczekaj se gdzie indziej.
Nie, nie możesz patrzeć na niego.
Kurwa, ten wilk zapierdala ze, z prędkością światła.
Ale zmutowany.
Nie no, tak się nie da grać. O, poszedł sobie. Zamknąć się. Srał. Miał, hał.
Ptaki.
Mam iść w głąb lasu? Tego wujowego lasu? O, kolejna dróżka. Słodko. O.
Co to?
Ja mam się śmiać, czy ja mam płakać? Uciekam przed, jakiś, przed jakimś niedorobionym wilkiem. Nasz, nasz bohater strasznie szybko się męczy.
No ale uciec się da.
Może nie przekroczy wody. Chyba że pojawi nam się nagle. Eee. Fuel jest za wodą, czyli trafiliśmy dobrze. O, chyba tutaj będzie te... benzynka. Kurwa, bierz to.
No a teraz już poszarpie nas.
Start the generator.
Wilki. Stawiam wilki.
Wilki gonią. Niedorobione wilki nas gonią.
Start the generator. Start the generator. I co się stanie?
Co ma się stać, się nie stało.
Co ma się stać? To się nie odstanie.
Po co te generatory tak przestawiasz?
A, get to the landing zone. A! Dobra. Idziemy do landing zone. Może uda się uciec. Uciekniemy przed bardzo złym wilkiem. Shaleigh, dawaj. Dawaj, Shaleigh. Gonił cię Slender. Tyle cię goniło patałajstwo już tutaj. No co? Czemu macie niedorobiony wilk nie gonić? A, jesteśmy. Jesteśmy. I? I?
Hmm? I co, i tak nas zjedli? Hmm?
Congratulations, you finished the game. Coś się stało.
Brawo!
Coś, coś się nie odstanie. Fajnie było.
Brawo! Brawo!
What you going to do? Go to the game menu. I quit. Było miło, się skończyło. Po, za wilkiem pobiegaliśmy. Trochę benzyny się napiliśmy, trochę prądu podpaliliśmy i z lasu spierdoliliśmy. Było miło, się skończyło. Ja się żegnam. Do usłyszenia.